Rozpoczął się festiwal Trójka Górą. Po raz szósty do Szklarskiej Poręby przyjechali znani i lubiani radiowcy, którzy zaprosili niezwykłych gości ze świata muzyki czy filmu.
Mało tego, udało nam się ściągnąć dwóch facetów, którzy właśnie jeszcze tydzień temu zmagali się z takim mrozem, że po prostu strach. Byli w Jakucji, miejscu, gdzie jest najzimniej na świecie, tam gdzie żyją ludzie. Minus 65 stopni. I będą opowiadali o tym, jak przeżyli ten potworny mróz.
Spróbujmy, może ja potrafię nie tylko o morzu rozmawiać, może również w kontekście gór z tymi artystami, których udaje mi się zaprosić tutaj, czyli najpierw Olgę Tokarczuk, później Anię Dymną, później Pawła Królikowskiego, czyli tak zwanego Królika Starszego. No i teraz czekamy na pana Piotra Fronczewskiego.
A to dopiero niewielka część festiwalowych gości. Muzyczną niespodzianką pierwszego dnia Trójka Górą był Sambor Dudziński i jego dźwiękowiązałka.
To są czary, proszę Państwa, muzyka jest zaczarowana, tak jak radio jest zaczarowane i cyfra 3 również.
Inauguracja festiwalu przyciągnęła tłumy miłośników radia z ciekawymi wspomnieniami. Zagadkową niedzielę Kuba Szczyczkowski.
To mój syn Filip, który był w wieku mojego wnuka w tej chwili, to występował z Kubą.
W namiocie spotkań dyskutowano o historii, a także przyszłości miasta pod Szrenicą, a także szklarskich i sportowych tradycjach, inicjatywach, a także miejscach. A swoimi spostrzeżeniami podzieliły się osoby niezwykłe. Stanisław Kornafel, Przemysław Wiatr, Mirosław Graf, Rafał Wróblewski, Małgorzata Rychter-Urbańska i Sylwia Cybulska, która jest autorką interesującej strony.
Schreiberhaus, Szklarska Poręba, Historia Domów. To jest moja strona facebookowa, na której staram się odkrywać historię obiektów w Szklarskiej Porębie, historię ich właścicieli dawnych tych przedwojennych.
Szklarska Poręba to?
Szklarska Poręba to stolica radiowej trójki, to stolica radości, szczęścia.
Hiperwentylacja, jak dla mnie, która super wpływa na pracę mózgu, artysty na przykład, nie? I przepiękna przyroda.
To najpiękniejsze miejsce do życia, to radość, to przeszłość, historia, przyszłość, która powstanie i będzie wybudowana na tym bardzo mocnym, fajnym fundamencie.
To moja wielka miłość.
Od piątku studenci z ASP, a także amatorzy rzeźbić będą w pryzmach śnieżnych. W tym roku do haseł Szklarska Poręba i radio. Z czym to się kojarzy?
Szklarska to, nie wiem, dół góry pierwszy przychodzi do głowy i to miejsce. A radio? No to takie rzeczy, które się jako pierwsze z tym kojarzą, tak? Jakieś magnetofony, kasety, takie stare płyty.
Festiwal Trójka Górą to nie tylko spotkania na skwerze radiowej Trójki, to także niecodzienne imprezy towarzyszące, takie jak promocja książki Kama Sutra de Jonesy. Znajdziemy tam interesujące przedstawienia relacji damsko-męskich, a także krótkie wiersze.
Wiersze są frywolne, zabawne i Takie z nutką poezji.
Książka nie powstałaby, gdyby nie wsparcie internautów.
Odbiór był bardzo pozytywny, dużo ludzi się w to zaangażowało, więc pozostało tylko zrealizować to w jak najlepszej formie i myślę, że się udało, bo forma jest tak, jak sobie założyliśmy.
Serdecznie zapraszamy na skwer Radiowej Trójki do Szklarskiej Poręby, bo dziać się będzie wiele, a ilość znanych i lubianych postaci przyprawi o zawrót głowy.